Piątek, dwudziestego trzeciego kwietnia. Witamy serdecznie na konferencji prasowej przed meczem dwudziestej szóstej kolejki Fortuna pierwszej ligi. Jutro w Kielcach o godzinie dwunastej czterdzieści początek meczu Korona Ł K S, a z nami już teraz jest trener ŁKS-iaków Ireneusz Mamrot. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
Trenerze, pierwsze pytanie Ł K S Fans, Mateusz Danderski, czy złość po meczu z Arką już u pana przeszła, czy może w pańskiej głowie jeszcze siedzi tamto spotkanie?
Nie no, piłka ma to do siebie, że czy wygrasz mecz, czy przegrasz, no to mm, na pewno nastrój jest zupełnie inny, a żebym to dobrze był zrozumiany. Natomiast no, kończy się to analizą tego spotkania i myśli się o następnym. To, to już jest, każdy odbyty mecz to już jest historia. No wiadomo, że ten, ten okoliczności tego meczu były takie, że, że, że na pewno jesteśmy zawiedzeni wynikiem, bo, bo, bo dalej z perspektywy meczu uważam, że, że, że nie, z punktu bym nie był zadowolony, a przegraliśmy to spotkanie. Także, także przy tym momencie na pewno koncentracja jest na Koronie Kielce.
Za kartki wypadł Maciej Wolski, kontuzjowany jest Kamil Dankowski. Czy to oznacza, że Tomasz Nawotka będzie miał szansę zrehabilitować się po ostatnich słabszych występach?
Zobaczymy, no, mamy jeszcze inne, inne pomysły na to spotkanie, więc yy, są również inne możliwości.
W Kielcach ostatnio nastąpiła zmiana trenera. Czego obecnie można spodziewać się po zespole rywali?
Myślę, że to jest pytanie, które, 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 no, które bardzo trudno odpowiedzieć. No przecież mm, dopiero pod wodzą trenera Nowaka zespół zagrał jedno spotkanie, ale tak naprawdę trener nie miał na, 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 na nie dużo, dużo wpływu, bo, bo, bo nie wiem, odbył jedną lub dwie jednostki treningowe z zespołem, więc, więc w tak krótkim czasie to, to na pewno najszybciej można coś tam zmienić w, w stałych fragmentach gry. Teraz miał cały tydzień, więc pewnie będzie wdrażał swoje pomysły i, i my przede wszystkim musimy patrzeć w tym momencie na siebie. Oczywiście Koronę, Koronę analizujemy, ale tak naprawdę to, jak zespół zagra, no to, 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 to nie jest prostą rzeczą do końca przewidzieć, kiedy, kiedy czy nowy trener zdecyduje się na zmiany personalne, czy, czy na zmianę taktyki, czy na zmianę ustawienia zespołu, no to już, to już my musimy reagować na, na boisku. Na pewno jesteśmy przygotowani pod kątem umiejętności indywidualnych tych zawodników, bo, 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 bo to, to na pewno mocno analizujemy. Natomiast, tak jak powiedziałem wcześniej, no, jeśli chodzi o wybór, wybór koncepcji na to spotkanie, to już, to już jakby decyduje trener Nowak.
Czy któryś z zawodników zgłaszał w minionym tygodniu uraz, czy Antonio Dominguez po ostatniej kontuzji jest już w pełni zdrowy?
No jest, bo, bo, bo jak wszedł, wszedł w spotkaniu z Arką Gdynia na boisko, więc ten mikrocykl wszyscy przepracowali.
Teraz pytania Krzysztof Sędzicki, Telewizja To ja, w jakiej formie jest Dawid Arndt i czy rozważa trener zmianę w bramce?
Ja na pewno to są takie pytania, na które ja odpowiedź mogę dać tylko i wyłącznie w szatni, a Dziennikarze się przekonają dopiero z chwilą ogłoszenia składu. No to nie są rzeczy, o które, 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 które ja będę publicznie mówił i na, jaki, na, na co się zdecydujemy, to jest jakby, to najpierw musi też zawsze, zawsze jakieś zmiany, jeżeli są, to, to, to też rozmawiam o tym z drużyną.
Co słychać u Dragoljuba Srnicza? Czy chodzi w jego przypadku o kłopoty zdrowotne, czy formę sportową?
Jest jeszcze trzecia opcja i szkoda, że, że tak nie chcą się tutaj panowie dziennikarze zagłębić. No, Drago jest zawodnikiem mm, spoza Unii. Jeżeli na boisku jest Ricardinho, no to w tym momencie mm, musiałbym ściągnąć Rico, wpuścić Drago. Myślę, że pierwsze pytanie na konferencji byłoby, dlaczego się na taką zmianę zdecydowałem, skoro ściągam ofensywnego zawodnika, a wpuszczam bardziej defensywnego, więc, więc niestety no tutaj przepis trochę utrudnia y, grę Drago, bo, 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 bo w pierwszej lidze na, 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 na boisku może przebywać tylko jeden zawodnik spoza Unii.
Jeszcze pytanie od Filipa Kijewskiego z łódzkiego sportu kropka p l, nawiązujące trochę do tych poprzednich pytań. Czy to, że Przemysław Sajdar, Dawid Arndt czy Drago Srnicz zeszli do rezerw łapać rytm meczowy, oznacza, że możemy spodziewać się ich występu w Kielcach?
Ogólnie jestem zwolennikiem, żeby zawodnicy, jeżeli nie grają w pierwszym zespole, rozgrywali następnego dnia mecz w drużynie rezerw. Obecne przepisy mocno to komplikują, bo, bo jest bardzo duży, bardzo mocno ograniczona ilość, jeśli, jak, ilość wyznaczonych meczów przez, przez, przez Związek Piłki Nożnej, który, który pozwala piłkarzom zagrać. Czyli jeżeli, jeżeli kiedyś tych, tych meczów było praktycznie siedemdziesiąt procent, piłkarz mógł zagrać w pierwszej drużynie i mógł grać w rezerwach. Dzisiaj to jest bardzo, bardzo tych spotkań jest niewiele. Jeżeli ktoś zagrał już tych spotkań kilka, od trzech do pięciu, to już później nie może grać w rezerwach. Dlatego jeżeli ci piłkarze, mówię, mówię to o rundzie wiosennej teraz, jeżeli ci piłkarze nie przekroczyli tego limitu, no to chciałem, żeby zagrali w rezerwach i, i gdyby była możliwość, to na pewno chciał, żeby więcej zawodników zagrało. No niestety przepisy tego nie pozwalają. To jest po prostu mm, żaden trening nie zastąpi gry, nawet jeżeli to jest niższy poziom rozrywkowy. I dlatego odbyli, odbyli, odby, zagrali mecz, a oczywiście na tym spotkaniu byłem i też, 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 też chciałem zobaczyć, jak w warunkach meczowych ci zawodnicy wyglądają, bo to jest dla mnie ważne. W treningach już dobrze znam, ale, ale mimo wszystko podsumowaniem formy zawodnika jest zawsze, zawsze mecz.
Trenerze, dziękuję ślicznie za te wypowiedzi. Życzymy powodzenia w Kielcach. Gościem Ł K S T V był trener Ireneusz Mamrot, który odpowiadał na pytania przed meczem dwudziestej szóstej kolejki Korona Ł K S.
Dziękuję.